Ewangelia według Marka, rozdział sześć, fragment jeden, misja dwunastu. Przywołał do siebie dwunastu i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosi. Ale idźcie obuci w sandały i nie wkładajcie dwóch sukien. I mówił do nich, gdy do jakiego domu wejdziecie, pozostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakimś miejscu was nie przyjmą i nie będą słuchać, wychodząc stamtąd, strząśnijcie proch z waszych stóp na świadectwo przeciwko nim. Oni więc wyszli i głosili, żeby się nawracali. Wyrzucali też wiele złych duchów oraz wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Czytając te słowa, zastanówmy się głębiej. Jezus wysyła dwunastu apostołów, aby ci głosili Ewangelię, uzdrawiali chorych i wyrzucali złe duchy. Ta misja, choć pełna mocy, jest również wielkim wezwaniem do zaufania. Jezus daje uczniom władzę nad duchami nieczystymi oraz moc uzdrawiania, ale zarazem nakłada na nich zadanie, by podróżowali z minimalnym bagażem, bez zapasów, pieniędzy i nadmiaru rzeczy. Taki sposób życia ma ich nauczyć, że ich siła i skuteczność w głoszeniu Ewangelii nie zależą od ludzkich zabezpieczeń, ale od pełnego zaufania Bogu. Jezus pragnie, by Jego uczniowie byli zależni od Boga w każdym aspekcie swojego życia, pokazując, że Bóg zapewni wszystko, co jest niezbędne. To przypomnienie, że życie wiarą nie opiera się na zewnętrznych zabezpieczeniach, ale na wewnętrznej pewności, że Bóg zawsze będzie z nami, niezależnie od trudności, które napotykamy. Kiedy Jezus mówi apostołom, by nie brali ze sobą nic poza laską, wzywa ich do życia, które jest proste, skromne, ale pełne zaufania. Daje im także instrukcję, by wchodząc do jakiegoś domu, pozostali tam aż do momentu, gdy pójdą dalej, co wskazuje na znaczenie gościnności i otwartości w Bożej misji. Jezus wskazuje również na konsekwencje odrzucenia Jego przesłania. Jeśli mieszkańcy jakiegoś miejsca nie przyjmą Ewangelii, apostołowie mają strząsnąć proch z nóg na znak świadectwa przeciwko nim. To pokazuje, że misja apostołów jest nie tylko zaproszeniem, ale i wezwaniem, które ma konsekwencje. To również zaproszenie do nawrócenia, ale jeśli ktoś odrzuci to wezwanie, staje się odpowiedzialny za swoje wybory.
Z tej misji uczymy się, że wiara powinna być praktyczna i zaangażowana, że jesteśmy wezwani do głoszenia Bożej miłości i do bycia świadkami Jego mocy w codziennym życiu. Zaufanie w Bożą opiekę, niezależnie od zewnętrznych trudności, jest kluczem do owocnego życia duchowego. Jezus wzywa nas do tego, byśmy, tak jak apostołowie, w pełni zaufały Bogu w każdej sytuacji, będąc gotowi na to, by On sam prowadził nas przez nasze misje, tak jak prowadził swoich uczniów. Niech to przynosi Ci pokój, Twój przyjaciel pozdrawia.